Witam na kanale MidoriCat i piątym odcinku serii Mangowo. Dzisiaj trochę o reinkarnacji od wydawnictwa Waneko, czyli manga Nasz Cud. I bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Od najmłodszych lat Harasumi Minami śnił o byciu księżniczką Weroniką z Królestwa Zerestrii. Opowieści o jego poprzednim wcieleniu nie były dobrze odbierane i chłopiec był wyśmiewany przez rówieśników. Przypominał sobie jednak coraz więcej. Uczucia, osoby, miejsca, język i magię. Podczas jednej z bójek wszystko stało się jasne. Dosłownie. Mając dowód realności swoich snów, Minami uspokoił się nieco. Jednak tutaj dopiero zaczyna się historia. Kiedy on pamiętał wszystko od dziecka, dla reszty nastolatków olśnienie przyszło nieco później, bo w liceum. I nie także byli kimś z Zerestrii, także znali Weronikę i także znali magię. Kto jest kim? Jaka jest prawdziwa historia Zerestrii? Czas otworzyć mangę i zabrać się do czytania. Na okładce pierwszego tomu mamy porównanie obu wcieleń głównego bohatera bądź bohaterki. Jesteście bardziej za księżniczką Weroniką czy Harasumim? Ważnymi postaciami w tym tomie są także Takao Haruko i Midou Ryu. Kolorowa strona? Jest. Największym dylematem mangaki są dobieranie szkolnych mundurków. W dodatku okładkowym czekają na nas ciekawostki dotyczące powstawania komiksu. Tajemnica, okruchy życia, magia. Nasz cud to połączenie właśnie tych trzech gatunków. Do rozwiązywania sekretów dochodzimy powolutku z bohaterami. Nie wszystko da się rozgryźć od razu. Szczypta czarów tylko bardziej podsyca ten tytuł. Oddech możemy złapać na szczęście w spokojnych okruchach życia, więc nabieramy powietrza i idziemy dalej. Manga od 2008 roku jest w fazie wydawania. Póki co ukazało się 14 tomów spod ręki pani Natsuo Kumety. W Polsce od 2016 roku mamy możliwość kupna dwóch pierwszych części serii. Czy wydawnictwu Waneko uda się dogonić wydanie oryginalne? Pozostaje czekać na więcej prawie 200-stronicowych tomików za 19,99. Uwaga, uwaga! Jedyna w swoim rodzaju taka promocja. Już dziś piękną księżniczkę Weronikę z Królestwa Zerestrii możesz mieć w pakiecie razem z przeciętnym japońskim nastolatkiem Harasumim Minamim. Tak, nie przesłyszałeś się. Do każdej postaci dodatkowa ukryta w prezencie. Uwaga, postacie nie są sprzedawane pojedynczo.
Zacznijmy podsumowanie. Manga wyglądająca początkowo na chaotyczną okazała się być bardzo wciągająca, a bałagan układał się w miarę czytania. Jeśli wydaje Ci się, że reinkarnacja to zbyt przewidywalny motyw, to jesteś w błędzie. Mamy tu przykład przedzierania się nowymi ścieżkami przez znane nam schematy, a magia świetnie łączy przeszłość z teraźniejszością. Wcielenia bohaterów różnią się niekiedy diametralnie od ich wcześniejszych wersji, co zostało nam już nakreślone na głównej postaci. A sami bohaterowie jak na swój wiek są wyjątkowo rozgarnięci i podczas szybkiego biegu akcji potrafią wykonywać racjonalne działania. Wizualnie manga prowadzona jest bardzo schludnie. Delikatna kreska autorki nie zawiera niepotrzebnych rzeczy czy kadrów. I tutaj przesuniemy się do wad. W trakcie czytania nieraz zdarzyło mi się pomylić postacie, ale nie przez nieuwagę, tylko ich wygląd. Taki styl rysownika, ale utrudnia to trochę sprawę. Anatomia czasami kuleje, ale to zauważy bardziej spostrzegawcze oko. Ostatnim, o czym chcę wspomnieć, to szybka ekspozycja bohaterów. Ich natłok, jaki jest nam podany na zaledwie kilku stronach, może pokręcić w głowie tym bardziej, jeśli dorzucimy wcześniejszy punkt. Podsumowując, nasz cud fabularnie stoi bardzo dobrze, jednak gorzej jest z przedstawieniem bohaterów, jak i ich wyglądem. Pozostaje nam czekać na dalszy rozwój akcji i wprawę autorki. Macie już swoje opinie na temat naszego cudu? Podzielcie się nimi w komentarzach. Łapki w górę są nieco wyżej, więc po drodze możecie je kliknąć. A ja się już z wami żegnam. Pa!